Witam Państwa, dobry wieczór, szczęść Boże. Kłaniam się, Marek Skowroński. Nadaję na żywo, ale ze szpitala. Natomiast oczywiście okoliczności wiadomo. Dzisiaj o godzinie dwudziestej, czyli właśnie teraz o tej porze, pan doktor Jaśkowski nadawałby swój program. Pamiętają Państwo również, że przez długi czas, dosyć co tydzień prowadziłem z nim te programy. Dziś wiemy, że pan doktor jest w ciężkim stanie w szpitalu i mamy nadzieję, że jednak z tego wyjdzie, chociaż każdy stan ciężki. Wiemy, że jest obarczony bardzo, bardzo dużym ryzykiem, ryzykiem no niestety tego również, co jest najgorsze. Ja, drodzy Państwo, proszę o wyrozumiałość, bo na pewno słychać w tle różne rozmowy i odgłosy, dlatego postaram się jak najszybciej, żebyśmy zrealizowali ten program i tak, żeby jednak on był przeprowadzony mimo wszystko godnie. Myślę, że to, co jesteśmy winni panu doktorowi Jaśkowskiemu, to to, żeby się pomodlić właśnie za niego w jego intencji, w intencji jego zdrowia lub być może dla niektórych z Państwa to zabrzmi bardzo brutalnie, jeśli jest wola Boża, to o dobrą śmierć i o życie wieczne. Wszystko jest w rękach Pana. To On decyduje o tym, kiedy nasze serce zabije po raz ostatni. Moja taka w związku z tym sugestia, żebyśmy najpierw właśnie zanim, zanim jeszcze chwilę porozmawiamy o panu doktorze, żebyśmy zmówili przynajmniej jeden dziesiątek różańca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Może niech to będzie tajemnica ukoronowania, ukoronowania Najświętszej Marii Panny na Królową Nieba i Ziemi i jej powierzając zdrowie i życie pana doktora Jaśkowskiego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, niepokalanie poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami poleconymi Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan doktor Jerzy Jaśkowski, może dwa słowa warto powiedzieć o panu doktorze. Pan doktor ma w tej chwili chyba siedemdziesiąt sześć lat. Jest doktorem nauk medycznych, jest specjalistą drugiego stopnia z zakresu chirurgii, doświadczony. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do dwa tysiące pracował w Uniwersytecie Medycznym Gdańskim, Uniwersytecie Medycznym obecnie, obecnie jest to Gdański Uniwersytet Medyczny. Pan doktor jest znany z wielu, z wielu publikacji, książek, które pisał. Także jest również znany z audycji, które prowadził również u nas na antenie w Realu dwadzieścia cztery. Jest człowiekiem bardzo odważnym, który jest, który nie wstydzi się swoich poglądów. Jest jednocześnie polskim patriotą, wielkim polskim patriotą, który w porę i nie w porę mówi o tym, co tak dla nas bardzo ważne i bardzo istotne. Miejmy nadzieję, że pan doktor do nas wróci. Miejmy nadzieję, że pan doktor będzie z nami jednak realizował nasze programy. Ja mam nadzieję również, że czym prędzej wrócę do Państwa. No, mój stan jest taki, jaki jest. Nie będę teraz się wynurzał, bo to jest materiał czy audycja poświęcona panu doktorowi, a nie poświęcona jest ona mojej skromnej osobie. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za uwagę. Dziś krótko, krótko z Państwem jestem, ale przyjaźń zobowiązuje, zobowiązuje do lojalności właśnie do tego, żeby być, a nawet wtedy, kiedy samemu się nie domaga, być z tym, kto jest właśnie dla nas ważny. E, więc nie zostawiamy pana doktora samego. Obejmujemy go naszą modlitwą, obejmujemy go naszym sercem, myślami. Jesteśmy z tobą, panie doktorze. Wracaj do nas czym prędzej. Dziękuję Państwu za dzisiejszy program. Życzę Państwu dobrej nocy, spokojnej nocy i daj Boże, czym prędzej do zobaczenia.